Ale chce pan do miseczki, do pojemnika czy do
Nie, tak.
Z kokosem czy bez? Z kokosem czy bez?
Dlaczego ja? Aha, ja jestem dobrym wizerunkiem waszym.
Ale nie pan, nie, tylko nie daj Boże to. Do telewizji.
Dziękujemy bardzo.
Lata pani poszła na emeryturę, czy co?
Wolne na urlopie. Co roku nas odwiedzacie.
Szanowni Państwo, chcecie jeszcze coś posłuchać? Prosimy o brawo, prosimy o brawo. Wrócą. Są przygotowani.
Ty, dziewczyno, ty mnie nie znasz, od Rzeszowa jestem bednarz. Robię leczki, beczułeczki, a wieczorem do dzieweczki. Robię leczki, beczułeczki, a wieczorem do dzieweczki. Ja w Rzeszowie urodzony, w Cieszanowie szukam żony. Ona Boga, co się dzieje? Wiatru nie ma, krzak się chwieje. Wiatru nie ma, krzak się rusza. Jakieś cuda dziać się muszą. Wiatru nie ma, krzak się rusza. Jakieś cuda dziać się muszą.
Oj, siadaj, siadaj, kochanie moje, już nie pomoże płakanie twoje. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie, pozaprzęgane. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie, pozaprzęgane.
Jeszcze nie będę z wami siadała, bo się z mamunią nie pożegnała. Bądźcie zdrowi, moja mamo, krzyczeliście nieraz na mnie, już nie będziecie. Bądźcie zdrowi, moja mamo, krzyczeliście nieraz na mnie, już nie będziecie.
Oj, siadaj, siadaj, kochanie moje, już nie pomoże płakanie twoje. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie, pozaprzęgane. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie, pozaprzęgane.
Jeszcze nie będę z wami siadała, bo się z żartami nie pożegnała. Bądźcie zdrowi, moja żarka, co namyła, to już żarła, więcej nie będę. Bądźcie zdrowi, moja żarka, co namyła, to już żarła, więcej nie będę.
Oj, Siadaj, kochanie moje, już nie pomoże płakanie twoje. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie pozaprzęgane. I ciężki żal nie pomoże, stoją konie, stoją wozie pozaprzęgane.
Chmielowiec, Igor Stankiewicz, Mariusz Szularz, Aleksandra Wołoszyn-Banaś i Urszula Wielgosz. Taki to skład wystąpił przed Państwem przed chwilą. A już za chwilę, drodzy Państwo, dzieciaczki. Będą dzieciaczki, bo będzie to grupa taneczna Es-Floor. Widzimy, że pani Gabrysia już tam wszystkie dzieciaki pięknie ustawia. A ja co nieco Państwu opowiem, korzystając z tej okazji. Zajęcia taneczne w Gminnym Ośrodku Kultury zostały zainicjowane przez grupę miłośniczek tańca tworzących zespół Malbo w roku dwa tysiące siódmym. Dwa lata później, w dwa tysiące dziewiątym roku, opiekunem zespołu została Gabriela Kołodziej, czyli ta pani, która tam teraz się przechadza. Ważniejszego dla artysty, w jakim wieku by nie był, niż to, żeby gorąco zagrzać go do występu. Więc drodzy Państwo, bardzo serdecznie proszę o wielkie brawa dla grupy tanecznej Es-Floor.
We move like cagey tigers, we couldn't get closer than this. The way we walk, the way we talk, the way we stalk, the way we kiss. We slip through the streets while everyone sleeps, getting bigger and sleeker and wider and brighter. We bite and scratch and scream all night. Let's go and throw all the songs we know into the sea. You and me, all the years ain't no one heard. I'll show you one spring, it's a dangerous thing. We miss you, kiss the love cats. We miss you, kiss the love cats. We miss you, kiss the ba ba da ba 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 da ba da ba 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 da ba da ba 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 da ba da ba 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 ba. We saw one flea, one flea, one flea, one flea, pretty. You know that I'd do anything for you. We should have each other for tea. We should have each other with cream. Then curl up for a while, skip for a while. It's a perfect dream, it's the grooviest thing. Think you see, you ain't me. All the years ain't no one heard. I'll show you in spring, it's a dangerous thing. We miss you, kiss the love cats. We miss you, kiss the love cats. We miss you, kiss the ba ba da ba ba We're so wonderfully, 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 wonderfully pretty. I know that I'd do anything for you. We should have each other for dinner. We should have each other with cream. Then curl up by the fire, get up for a while. It's a grooviest thing, it's a perfect dream. Hand in hand, it's the only way to land. Always the wrong way, this. Then get up for a while, it's the grooviest thing. How could we meet someone as dope as this? Ba ba da ba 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 da ba da ba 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 da. Love cat. Meow!
Jeszcze, jeszcze tych braw trochę, jeszcze tych braw trochę dla zespołu tanecznego Es-Floor. Nic lepiej nie pomaga młodym artystom, jak właśnie szczere brawa. Są ta bez, jakby to powiedzieć, oficjalnego otwarcia przez włodarza. Panie burmistrzu, gdzie pan jest? Nie ma pana burmistrza. Niemożliwe. Czekamy, czekamy na pana burmistrza, no bo nie ma co się oszukiwać, że oficjalne otwarcie być musi. A któż inny dokona tego otwarcia lepiej niż sam włodarz? Burmistrz miasta i gminy Narol, pan Arkadiusz Mroczek, na którego czekamy właśnie tutaj na scenie, żeby powiedział kilka słów od siebie. Drodzy Państwo, wam też jest tak gorąco? Dobra, słyszę, że nie, okej, czyli są już tacy, co się schłodzili. Dobra. Nie pojawia się burmistrz miasta i gminy Narol, pan Arkadiusz Mroczek, wielkie brawa!
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło, niezmiernie miło przywitać tutaj Państwa podczas kolejnej już edycji Jarmarku e, Galicyjskiego. To już dwudziesta czwarta edycja. Mam nadzieję, że pogoda dzisiaj dopisze i będziemy się wszyscy wspaniale bawić. Ja serdecznie witam mieszkańców gminy Narola, którzy, którzy tutaj przybyli, jak również gości spoza gminy Narol, którzy zawitali na te nasze piękne tereny. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy tutaj miło spędzać ten czas. Ja powiem dla tych osób, które pierwszy raz są w Narolu, że gmina Narol to jest najpiękniejsza gmina Roztocza. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, biorę odpowiedzialność za swoje słowa. Mam nadzieję, że zostaniecie Państwo tutaj dłużej, będziecie się świetnie bawić. Wszystkim Uczestnikom dzisiejszego wydarzenia życzę wszystkiego najlepszego. Jeszcze taka ważna informacja, bo o godzinie piętnastej został zakończony turniej piłkarski o Puchar Burmistrza. Chciałem powiedzieć, że zwycięzcą został M K S Narol. Serdecznie gratuluję piłkarzom, którzy dzisiaj w, naprawdę w trudnych warunkach rozegrali ten turniej. Ja im nie zazdroszczę, ale widzę już nawet tutaj stoją piłkarze i w ogóle nie widać po nich, że, że grali dzisiaj nawet. Ale uwierzcie mi, grali w tą piłkę. Później pewnie jeszcze się pojawię, bo oprócz mnie pojawią się również goście, których zaprosiliśmy. Także na ten moment jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, udanej zabawy, miłych chwil i oczywiście bezpiecznej, bezpiecznej zabawy. Dziękuję bardzo.
Także pan Tomasz Lorenc, drugi wicewojewoda podkarpacki, a także pan Wasyl Andriejew, wiceprzewodniczący Federacji Związków Zawodowych F P U Ukrainy. I też panowie chcieliby wam coś powiedzieć.
Szanowni Państwo, z tego względu, że jest bardzo gorąco i wiem, że program jest bardzo napięty, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, chciałbym jeszcze raz podziękować za zaproszenie na Dni Narola. Bardzo chętnie do Narola przyjeżdżam, bo to jest piękna miejscowość i trzeba promować Roztocze Wschodnie. Macie tutaj piękne stawy, przyrodę, zabytki. Także warto, warto tutaj przyje-, przyjeżdżać i myślę, że jest też i dużo osób, które tutaj na dzisiejsze wydarzenie przyjechało. Szanowni Państwo, życzę wszystkim udanej i przyjemnej zabawy do samego rana. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, Panie Wojewodo, że znowu Pan zaszczycił nas swoją obecnością. Jest to naprawdę duże wyróżnienie. Zapraszamy oczywiście jak najczęściej. Dziękuję, Panie Wojewodo. Jest tam z nami również pan Wasyl Andriejew, który jest wiceprzewodniczącym, tak jak został przedstawiony, Federacji Związków Zawodowych na Ukrainę, zrzeszającą ponad trzy miliony członków. My znamy się już od dwóch lat mniej więcej z panem Wasylem. Współpracujemy, współpracowaliśmy, pomagając tutaj również z państwem, pomagając w, w pomocy humanitarnej na rzecz Ukraińców. Ta pomoc w dalszym ciągu, jak się okazuje, jest potrzebna. Ja przed chwilą rozmawiałem właśnie z panem Wasylem na ten temat. Chciałbym oczywiście powiedzieć kilka słów tutaj do nas, podziękować za, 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 za to, co do tej pory robiliśmy.
Thanks a lot, uh, Arkadiusz, for your invitation. First of all, thank you very much for all citizens of Narol for invitations. And uh, first of all, I would like to say thanks for your assistance that you provided in February and March two thousand twenty-three. It was very valuable for thousands of people who dis, uh, distributed this assistance.
Pan Wasyl dziękuję mi, jak również wszystkim mieszkańcom za tą pomoc, którą udzieliliśmy w, w lutym, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i cieszę się, że taką pomoc udzieliliśmy.
I will, would also especially thank all those loaders with the lift loaders who, who assisted us to discark and uncark these uh, track, tracks that uh, moved to Ukraine. We were very surprised that people in the free day came to assist someone who is living thousand kilometers ago. And this is very valuable because I will say the, the, the next phrase, but this is very valuable for all Ukrainians to feel such a support.
Szczególnie jest wdzięczny osobom, które w wolnym czasie, poświęcając swój wolny dzień, pomagali, przyjeżdżali, żeby załadować tiry, załadować samochody. Również dziękuję osobom, które właśnie e, nawigowały, prowadziły te wózki widłowe i pomagały traktory, które ładowały e, towary dla, na, na tiry.
This is a, a small example of the solidarity and support we face all over Europe and all over the world. And every time we see people outside of Ukraine, I would like to say thanks to you, to authorities, to all people who are supporting Ukrainians in this hard time of combating against cruel enemy. I totally believe that Ukraine will overcome. The only thing we need right now, a time of support to combat and never return to the war, whatever part of the world it is.
Zaczynając od, od końca, oczywiście Wasyl stwierdził, że, że wierzy, że Ukraina wygra tą wojnę, że przetrwa ten napór rosyjski. To, co robiliśmy, to, co robimy, to jest taki mały przykład pomocy, solidarności, ale jest równie cenny jak te duż, ta duża pomoc. Także ja myślę, że będziemy w dalszym ciągu pomagać i wspierać naszych przyjaciół z Ukrainy.
Dziękuję bardzo.
W dwa tysiące dwudziestym roku kierownictwo artystyczne zespołu przejęła Urszula Wielgosz, a podczas zajęć i występów akompaniuje Igor Stankiewicz. Patronat nad zespołem sprawuje nieprzerwanie od samego początku jego istnienia Gminny Ośrodek Kultury w Narolu. Repertuar zespołu Ziemi Narolskiej jest zróżnicowany. Wykonuje on bowiem pieśni o tematyce religijnej, patriotycznej i ludowej. Swoimi występami uświetnia różne imprezy i uroczystości na terenie gminy Narol, a także poza jej granicami.
Ostatnie osiągnięcia zespołu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to trzecie miejsce podczas dwudziestego Transgranicznego Festiwalu Pieśni o Roztoczu w Suścu oraz złoty dyplom podczas przeglądu amatorskiej twórczości artystycznej seniorów Bo radość jest w nas w Stalowej Woli. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zespół został nagrodzony pierwszym miejscem podczas dwudziestego pierwszego Transgranicznego Festiwalu Pieśni o Roztoczu oraz srebrnym dyplomem podczas przeglądu amatorskiej twórczości artystycznej seniorów w Stalowej Woli. Zespół uczestniczy co roku w przeglądzie pieśni pasyjnej w Bełżcu oraz koncercie reprezentanci, których bardzo dobrze znacie, zespół Ziemi Narolskiej. Wielkie brawa dla nich!
Nad pachną czeremchy, olszyny wierzby wśród łąk, kaczeń ze złocą ziemią sną. Tu jest Roztocze mój dom, tu ludzie silni podobni, dla wszystkich życzliwi są. Tu każdy znajdzie dla siebie miejsce przyjaciół i dom. Niech inni szukają swych miejsc tu i tam, ja cieszę się z tego, że tu miejsce mam. Roztocze, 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 tak jest. Kto tego nie ceni, niech weźmie to pies. Roztocze, Roztocze, kraina ho, ho. Roztocze, Roztocze, to jest właśnie to. Tu kwiaty rosną najpiękniej, a słońcem złoci się kłos. Skowronek nuci piosenkę, od świtu po zmierzch co noc. Jak się nie cóż ci ziemią, kochał cię ojciec i dziad. Twoją bogatą historię niesie roztoczański wiatr. Niech inni szukają swych miejsc tu i tam, ja cieszę się z tego, że tu miejsce mam. Roztocze, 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 tak jest. Kto tego nie ceni, niech weźmie
Pies. Roztocze, Roztocze, kraina ho, ho. Roztocze, Roztocze, to jest właśnie to. Niech inni szukają swych miejsc tu i tam.
Państwo macie? Pani no.
Nie.
Dlaczego nie bierze?
Marysia, bierz swoje gazetki, widzisz.
No.
Marysia, lubisz takie gazetki.
Narolu.
Każdej?
O, tak, tak, wiesz. Doniosę, bo to. Masz to?
Proszę, będziesz promować Narol.
A, pan ma gazetkę? Nie ma pan. Na pewno. Bardzo dobrze.
Panu kadru.
A. Dzień dobry. Gazetkę proszę naszą. Do poczytania. Babkę jeszcze. Panu Rolu.
Pamiętasz? Babcia miała kiedyś.
O, te są fajne.
Cześć, cześć.
Fajne te
Jeszcze chyba proszę tą y, zakładkę.
Wszystkie możemy środki przymusu użyć, te, które mamy na wyposażeniu. Ale wiadomo, to tylko jest ostateczne.
W razie czego jakiś delikwent się zachowuje nie tak, to policja nie i...
Tak, tak. Nie możemy tylko go y, zatrzymać, możemy ująć tylko, nie?
No ale wzywacie patrol i...
Tak, oczywiście. Wtedy go po prostu zatrzy- y, zatrzymujemy, wzywamy patrol, oddaj, oddajemy go.
Już wtedy służby... Delikwenta
wywozu.
Mówię, że nie. Trochę późno, już nie ma zabawy.
Witam serdecznie, witamy.
Nie, ten, ten, ten ja mam. Tak. O, już mam. Dużo.
Dużo.
I powiesz, słuchaj Basiu. Tak, słuchaj Basiu, jak, ja tak zawsze mówię, jak dla ciebie
Na którą?
Gdzieś. Zaraz pani. Co ja jednak bym tą chciała.
No, gdzieś się namyśliła.
Tak, ale to nie może nawet tak chwilę. Wszyscy już wiedzą, po co ona idzie na cmentarzu.
Zgłasza ci brygadzista i ty rozpoczynasz, tu się masz komputer, rozpoczynam naprawę i wtedy jak rozpoczynam, może też tak piszą, nie piszą, albo im się chce, albo im się nie chce. A później jak to to to
Ja wiem, bo wychodzi nowe, kupiły słoiki nowe, to darzy ci te do słoika.
Dobra, to wiadomo. Ja może te słoiki coś tam. Jak przyjedzie.